Witam serdecznie, z tej strony Helena, Milionerka się kłania i nagrywam następny filmik dzisiaj po to, żeby kilka słów powiedzieć o sobie i mam też również cel, o którym powiem później. Kochani, wczoraj był dla mnie bardzo szczęśliwy dzień, no spełniony, owocny, także jestem zadowolona z wczorajszego dnia. No i dzisiejszy poranek też przyniósł radość, dużo i szczęścia i chcę powiedzieć, dla mnie jest jeszcze takim wyzwaniem, ponieważ podjęłam trzecie, trzeci nawyk, który chcę wprowadzić w życie i to dzisiaj. I to już jest dla mnie trzeci. Pierwszy już jest wprowadzony, działa, już mam w, w podświadomości. Drugi jestem na etapie wprowadzania, a dzisiaj trzeci. Dlaczego o tym mówię Wam? Dlatego, żebym miała takie zobowiązanie społeczne nie tylko wobec siebie, ale żebym mogła w tym wytrwać, bo wiem, że powiedziałam jeszcze większej ilości osób, że Helena, czy dotrzymujesz słowa? Zwykle dotrzymuję, ale łatwiej mi będzie pomyśleć, że ej, zapytają cię, czy dotrzymałeś słowa. Z jakie nawyki powiem w innych filmikach. A celem dzisiejszego mojego spotkania jest to, żeby Państwa zaprosić, żeby Was, kochani, może Państwa, żeby Was, kochani, zaprosić na spotkanie, dzięki której informacja, która wypłynie z tego spotkania, yy, zmieniła, tak jak ja byłam na takim spotkaniu, dostałam tą informację, zmieniło to całkowicie moje życie na, na szczęśliwsze, na pełne no, rozwoju osobistego, pełne poznawania nowych osób i podejmowania nowych wyzwań, zwłaszcza w nawykach, bo jeżeli zmienimy nawyki na nowe, no to wiemy, co znaczy nowe. Nie stare, tylko nowe, żeby one wydały owoc. Inaczej się nie da tego zrobić. I teraz do kogo kieruję to zaproszenie? Zaproszenie kieruję do osób, które zrozumieją zasadę pełnej szklanki. I zaraz wytłumaczę dlaczego. Ponieważ jeżeli szklanka jest pełna wody, to nie możemy tam jej jeszcze umieścić drugiej szklanki, po prostu byśmy musieli opróżnić. I tak jest z naszym umysłem. Jeżeli chcemy coś wprowadzić, jakąś informację nową, to musimy wyrzucić na ten czas, kiedy będziemy słuchali tej informacji, żeby nas nie blokowała. To jest proste do zrobienia. Proszę sobie podarować trzydzieści minut komfortu, że tak, teraz jestem na luzie, nic nie wiem i przyjmuję to, co wiem. Dlaczego o tym mówię? To jest bardzo istotne, niesamowicie, ponieważ u mnie sześć, chyba sześć osób dopiero po dwóch latach przyłączyło się do biznesu. Dlaczego? Dlatego, że popełniłam błąd, nie mówiąc o tym. Zostań, zrób komfort, posłuchaj. Źle to wykonałam. Dlatego też chcę powiedzieć, jeśli ktoś by chciał posłuchać, o czym mówimy, to te pół godziny komfortu musi sobie podarować, bo jeśli tylko przyjdzie na spotkanie, przyjmie zaproszenie, czy się dowie, to nie działa. Działa wtedy, kiedy ze zrozumieniem posłuchamy, a być może to i też zmieni moje życie. No na pewno, jeśli ktoś posłucha i mu się ta koncepcja będzie podobała. I te sześć osób, które tutaj sobie policzyłam, że się przyłączyło w, po, po, po długim czasie, tylko dlatego, że wytrwałam jestem. No i, i tak to widzę. Dziękuję bardzo. Następny filmik będzie o nawykach, będzie też również o rozwoju. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia, być może na dwudziestą.